10. kolejkę PKO Bank Polski Ekstraklasy kończyliśmy w Krakowie, gdzie Cracovia podejmowała Stal Mielec. Druga minuta gry i dośrodkowanie w pole karne gości, strzał Van Burena i broni Jakub Mądrzyk. Pierwsza dobra akcja Stali Mielec, 30. minuta gry, Gettinger w pole karne, Glik uprzedził Ravasa, piłka spada pod nogi Gilamie i jest 1-0 dla Stali. Szybka reakcja trenera Janusza Niedźwiedzia, który już przekazuje wskazówki, jak wobec tego prowadzenia grać na stadionie przy ulicy Kałuży, a Guillamie z pierwszym golem w tym sezonie. Piękne uderzenie Maltańczyka i Stal ma szansę na drugie zwycięstwo w Ekstraklasie pod wodzą trenera Janusza Niedźwiedzia. Druga część gry. Ilja Szkurin do Dawida Tkacza. Tkacz decyduje się na uderzenie zza pola karnego wprost w ręce Henryka Ravasa. Oba kluby mogą już skupić się tylko na rozgrywkach ligowych, bo odpadły z Pucharu Polski. Cracovia została wyeliminowana przez trzecioligową Sandecję, z kolei Stal przegrała z Koroną Kielce. Teraz wrzutka w pole karne Stali, mija się z piłką Gica, mija się także z piłką były gracz Polonii Warszawa Bartosz Biedrzycki. I wciąż przy ulicy Kałuży to Stal prowadzi 1-0, ale początek drugiej połowy na korzyść Cracovii. Kamil Glik, celne uderzenie, ale bramki dla Pasów jak nie było, tak nie ma. Glik jeszcze bez gola w tym sezonie. Odpowiedź Stali, Ilja Szkurin. Ilja Szkurin nawinął Kamila Glika. Ilja Szkurin w polu karnym i piłka trafia w słupek, ależ blisko było bramki. Numer 2 dla gości z Mielca. Dziś na stadionie Cracovii blisko 9000 widzów, a wśród nich m.in. trzykrotny złoty medalista olimpijski, a więc Kamil Stoch. 63. minuta gry. Cracovia w natarciu, znowu dośrodkowanie w pole karne, strzał Kalmana. Uderzał plecami Fin i piłka obok bramki Stali Mielec. Kalman na bramkę w Ekstraklasie czeka od 17 sierpnia. Wtedy ustrzelił dublet w meczu z Jagiellonią. Hasić broni Mądrzyk, jeszcze Kamil Glik, sytuacyjne uderzenie i piłka obok bramki Stali Mielec. Wciąż goście o jedną bramkę lepsi. Cracovia usilnie walczy o ten remis. Dośrodkowanie w pole karne, spore zamieszanie, Gettinger, Jakub Juga spada w szesnastce, nie ma gwizdka sędziego Gryckiewicza. Pytanie, czy tu Zenger faulował kapitana Cracovii. My widzimy na powtórkach to starcie. Po chwili na powtórkach ogląda je również sędzia Gryckiewicz i dyktuje rzut karny i pokazuje drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę zawodnikowi Stali. A więc dwie złe informacje dla drużyny z Mielca. Pytanie, czy będzie zła informacja numer 3, bo do piłki podchodzi Kalman Mądrzyk. Miał piłkę na rękach, ale ta wpada do siatki i mamy remis. A więc ta kilkutygodniowa posłucha strzelecka Fina kończy się i mogą cieszyć się kibice z remisu. Ale wobec tego, że Cracovia gra w przewadze, wszyscy na stadionie przy ulicy Kałuży, przynajmniej ci sprzyjający drużynie gospodarzy, liczyli, że tu jeszcze jakaś bramka dla pasów wpadnie. Kalman pędzi do piłki, pada po starciu z Mądrzykiem. Znowu nie ma gwizdka sędziego Gryckiewicza. Tu nie było jednak interwencji waru, a więc gramy dalej. Doliczony czas gry. Sporo zawodników Cracovii pod bramką Stali. Mamy dośrodkowanie! Fantastyczne uderzenie Glika. Gdzie jest piłka? Nie ma bramki. Coś niesamowitego. Jak Jakub Mądrzyk to odbił. Najpierw Glika, potem jeszcze Mateusz Bochnak, ale żaden z nich nie był w stanie zaskoczyć świetnie dziś dysponowanego golkipera Stali Mielec i ostatecznie dziś Cracovia remisuje ze Stalą 1-1. Gospodarze są w tym momencie na czwartym miejscu w tabeli. Stal jest w strefie spadkowej na 17. pozycji.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.